Cześć, ja jestem Sarge i witam was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w BioShock. Jak pamiętacie, ostatnio zakończyliśmy tutaj i mamy teraz pokonać kolejnego tatuśka, żeby zdobyć sobie kolejną siostrzyczkę. I jeszcze tak dodam, że nagrywam ten odcinek od razu po nagraniu poprzedniego i jeszcze chyba mi się przypomniało, jak dostać się tutaj. To znaczy wpadłem na pewien pomysł i mi się coś skojarzyło, że chyba można się tam dostać teraz już bez problemu do tych pomieszczeń, które są tutaj teoretycznie zamknięte, a więc tam się jeszcze zaraz szybko wrócimy, ale najpierw trzeba będzie się przygotować do potyczki z tatuśkiem. W tym celu weźmiemy sobie, myślę, odpowiednią amunicję do tego pistoletu. O właśnie, amunicja przeciwpancerna, bo tatusiek ma przecież pancerz mocny, więc ta amunicja się przyda. Tutaj elektryczny śrut też jest bardzo dobry, naprawdę. Oprócz tego amunicja przeciwpiechotna. To akurat raczej średnio się przydaje na Big Daddy'ego, na tatuśka, więc nie będziemy tego używać. No i to będzie właściwie wszystko. Mam nadzieję, że jakoś nam się uda go tutaj pokonać. Oho. Gdzie? Gdzie? Gdzie jest ten gość, kurczę? Tu jest. Skubaniec. Załatwmy go. Dobra. Jeszcze kurczę, ta wieżyczka trochę we mnie ciskała. No ale dobra, odnajdźmy w takim razie tatuśka i spróbujmy się nim zająć. Najpierw elektryczny śrut i trzeba w niego jak najwięcej władować. Ten sam elektryczny śrut powinien sporo dać i powinien sporo mu energii odjąć mimo wszystko. Tu jesteś. Dobra. No to co, atakujemy? Okej. Zwróćcie uwagę, że wtedy... Okej. Znowu. Kiedy on jest rażony prądem, to on się nie może ruszać, więc warto to wykorzystywać. Wow! Skubany. Dobra, raz jeszcze. Ajajaj, kurczę, tylko nie przeładowanie teraz. O kurde. Niedobrze, niedobrze. Dobra, spadamy, spadamy tutaj na górę na razie. Ajajaj. Zaraz mnie dorwie skubaniec. Ale nie ma tak łatwo. No i proszę, udało mi się go pokonać. A tutaj mamy siostrzyczkę, która rozpacza nad ciałem tatuśka, ale nie bój się, droga siostrzyczko, teraz ja cię uratuję tutaj. No więc zróbmy to, wciskamy L i przemieńmy ją do tradycyjnej postaci zwykłej dziewczynki, żeby wreszcie nie cierpiała i została uratowana.
Thank you, mister.
Okej. Nie ma za co.
Thank you.
Ona teraz tutaj ucieknie szybko do tego tunelu i tam się już chyba nią zajmie właśnie doktor Tenenbaum. Po prostu dziewczynka zostanie uratowana.
Time for a nap, sweet angel.
No i bardzo dobrze, dostaliśmy znowu Adama, 80 punktów. A my tymczasem właśnie pójdziemy sobie tam, gdzie mówiłem wam, że jest jednak przejście. No proszę, zrespawnował się przeciwnik.
Is that someone there?
Załatwmy ją. Dobra. No bo przede wszystkim, kurczę, nie wiem czemu ja tutaj nie spróbowałem wcześniej się zakraść. Przecież mogę tutaj się przekraść, kucając zwyczajnie. Tyle tylko, że przeszkadza mi trochę tam wieżyczka, która się tam znajduje. Dlatego użyjemy plazmidu, ale jeszcze najpierw zmienię tylko tutaj śrut na zwykły. Dobra. A teraz niech będzie plazmid i za chwilę się tam przeniesiemy. O właśnie. Jazda, jazda. O właśnie, jak widzicie, możemy bez problemu tutaj wejść. Włamiemy się teraz szybko tutaj do tej wieżyczki i sobie poeksplorujemy to pomieszczenie. Myślę, że będzie ok. Dobra, wszystko sobie odkryłem. W sumie niepotrzebnie, ale co mi tam. Dobra, teraz w górę niech będzie. I jeszcze wyżej. Zakręt w prawo i na poziomo. Dobra, a więc już mnie wieżyczka tutaj nie będzie nękać. Z tej strony mogę sobie otworzyć teraz drzwi, dzięki czemu będę mógł się teraz przedostawać tędy. Ale to już nie jest aż tak ważne. Nie dawało mi to spokoju. Właśnie po nagraniu odcinka, kurczę, mnie oświeciło, że to przecież jest tutaj to przejście. Dostępne bez problemu większego. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Oho! O właśnie. O kurde, i słyszę kroki. No. I gdzie jesteście? Słyszałem kroki genofaga. To oznacza, że on gdzieś tu jest. Weźmy sobie shotguna i przygotujmy się na jego atak. Tu pewnie zaraz będzie. No, gdzie jesteś, skubańcu? Kurde, znowu mi gdzieś uciekł. No i pewnie zaraz wyskoczy nagle gdzieś. Skubany. Strasznie nie lubię tych momentów, bo naprawdę można się przestraszyć nieraz. Tak samo jak było z doktorkiem w którymś odcinku. Dobra, najpierw przeszukajmy tutaj szafę i zobaczmy jeszcze... Oho, znowu. I pewnie zaraz będzie gościu. Szybki haker. Tonik inżynieryjny. Oto najpopularniejszy produkt firmy Włamispryt. Szybki haker daje Ci więcej czasu na włamanie się do dowolnego urządzenia elektronicznego. Zmniejsza szybkość przepływu podczas łamania zabezpieczeń. Przyda się jak najbardziej. Ach, no właśnie. Tak myślałem, kurczę, że on tu był. Skubany. Jak to wyczekał. Podobny patent był w BioShock Infinite. Tam też, kurczę, ścigał nas taki przeciwnik i nagle się Jak się odwróciliśmy. Dobra, mamy dziennik, posłuchajmy.
Tenenbaum. Sometimes I pity the little freak. Such a tiny imagination. Content to sit there with the tanks of Adam tweaking and optimizing. I need to create. Adam is a canvas of a genetic modification. But plasmids are the paint.
No proszę, mamy tutaj w międzyczasie jeszcze jednego genofaga. Dobra, udało się zabić ją. No i co my tu mamy? A, autohaker, ok, przyda się. Dolary dodatkowe. W ogóle zwróćcie uwagę, że za tatuśka też otrzymałem sporo dolarów. To jest akurat fajna sprawa. Włącznik drzwi. Gdzie to jest? Aha, tutaj, gdzie było wcześniej zablokowane. Dobra. Jeszcze elektryczny śrut też zdobyliśmy. I chyba to będzie wszystko w tym pomieszczeniu, co? Tu jeszcze coś jest. Amunicja przeciwpancerna do pistoletu. No trzeba przyznać, że ta amunicja przeciwpancerna mi bardzo dużo dała w pokonaniu Big Daddy'ego, czyli tatuśka. Ona potrafi naprawdę sporo właśnie odjąć energii tatuśkowi. Dobra, wychodzimy. Ale, kurczę. Czekajcie, bo tutaj się jeszcze mi nie aktywowało chyba na mapie. Nie wiem w sumie czemu. Ale dobra, mniejsza o to, nic tutaj już nie mam do zdobycia. Kurczę, ale myślałem, że ja tym przejściem... Kurczę, słyszę znowu przeciwnika. No, nie udało mi się trafić, kurde. Ale dobra, teraz się udało. I proszę bardzo. No ale kurczę, tutaj jeszcze było jedno przejście. Ja myślałem, że się przedostanę tędy, a tu jednak nie. Patrzcie, tu jest zablokowane. Kurde. A, no tak, już pamiętam. Tutaj był kluczyk i ja mogę go użyć telekinezą. Patrzcie. O właśnie, podniesiemy go teraz i użyjemy tutaj. Fajna sprawa, naprawdę. Trzeba troszkę nieraz się pogłowić. Dobra, weźmy sobie szybko rażenie prądem i przejmiemy teraz tą kamerę, bo już tam słyszę, kurczę, genofaga, który tutaj chce się zaraz do mnie dobierać. Zaraz go pokonamy. A poza tym też pewnie ta kamera zobaczy genofaga i wtedy się aktywuje alarm. Więc to też mi jest jak najbardziej tutaj na rękę. Ok, teraz to mnie interesuje i to. Dobra. Gdzie ona jest? Tutaj. Wow! Skubana. W ogóle, kurczę, poraziło chyba nas też prądem, bo przecież tu była woda. Ale nie za wiele, na szczęście. Mam teraz stosunkowo niewiele zastrzyku Ewy, więc może warto troszkę pooszczędzać, co? Tu jest akurat kolejny zastrzyk. Ostatnio sporo używam... Oj, kurczę, jest kolejna wieżyczka. Ostatnio sporo używam właśnie tutaj plazmidów.
Oczywiście, no nie muszę teraz używać na przykład na tej kamerze tego plazmida, ale jednak to jest ułatwione wtedy, bo pozwala nam podejść niespostrzeżenie do takiej kamery. A tak to musimy się martwić, że może nas zauważy. Dobra. Jeszcze pionowe szukam części i przyspiesz przepływ. Dobra, teraz jest spokój w miarę, więc możemy sobie pozbierać co się tylko da. Poszukajmy tutaj. Zabrałem sobie wcześniej elektryczny śrut, a tu jeszcze szafy są, ale nic w środku niestety. Czyli co, poza amunicją chyba nic tutaj nie ma. O, amunicja przeciwpiechotna, bardzo fajnie. Jak sama nazwa wskazuje, ona jest przydatna na piechotę, czyli na genofagów, a nie za bardzo jest przydatna na tatuśków. Więc nie warto jej marnować na tatuśków, tylko poużywać na tatuśków innych rodzajów broni, czy też amunicji. Dobra, czyli w tym miejscu to będzie wszystko. A więc oficjalnie Wam pokazuję, że cała mapka w pawilonie medycznym została przeze mnie przeszukana. To oznacza, że teraz już mogę z czystym sumieniem udać się do wyjścia. Muszę się po prostu wrócić tam, gdzie byłem właściwie na początku. No właśnie, wykorzystaj amunicję przeciwpiechotną w walce z celami nieopancerzonymi. To oznacza, że to średnio pasuje raczej do tatuśka. W takim razie idziemy za tą strzałką. Oho, znowu słyszę. O, w ogóle taka sprawa. Znowu się rusza tutaj tatusiek, zwróćcie uwagę. Tyle tylko, że tym razem jest on... Pokonajmy ją. Tym razem jest on już bez siostrzyczki, bo zwróćcie uwagę, że mamy dwie siostrzyczki już uratowane na tym poziomie, czyli już nie ma ich więcej, ale mimo wszystko wciąż możemy walczyć z tatuśkiem i dzięki temu zdobyć sobie troszkę więcej dolarów. Ja teraz to sobie chyba odpuszczę, dlatego że widzę, że nie mam zbyt wiele amunicji przeciwpancernej, więc nie chcę tutaj się porywać na tego tatuśka, ale z czasem na pewno będziemy sobie walczyć z jak największą ich ilością, żeby po prostu więcej zdobyć dolarów czy innych przedmiotów. Na razie jeszcze jest początek gry, więc... Wow, tu jest jeszcze jedna. Okej.
Are you almost back to emergency access? Come through as soon as you get there. You got Ryan's eye now. You won't hear him coming, but he'll be there before you know it.
Dobra, tam mamy gościa znowu rzucającego te ładunki wybuchowe, czyli nitrogenofaga. W każdym razie nie dokończyłem. Mówiłem chyba o tym, że... A już kurczę, zapomniałem, o czym mówiłem. Wybaczcie. Tutaj mam kurczę kolejny sklepik. Tyle tylko, że nie będę kasy kupował. Chyba że wykupimy sobie, żeby kupić więcej elektrycznego śrutu i pokonać Big Daddy'ego. A sam nie wiem. Wydam tutaj <laughs> dolary, żeby później je odzyskać. Dobra, trudno. Na razie sobie odpuścimy. Oho. Znowu tutaj te ładunki wybuchowe. Trzeba będzie je odrzucić. Tu jeszcze coś jest. Amunicja do karabinu. I tu jest wyjście awaryjne właśnie. Tylko pokonajmy jeszcze tego gościa. O właśnie. Już teraz go dobiję chyba kluczem, co? No, czemu go kurczę nie chciało złapać? Ajajaj. Jeszcze raz rzuć. Niespodzianka, panie. Dobra. Wow. Kurde, zawsze się włapię jeszcze na to. Dobra. Zdaje się, że tutaj muszę tego klucza użyć na górze. Tak jest.
Security alert deactivated. Thank you for your patience.
I don't know how you managed it, but you did. Come through to Port Neptune now. I'm looking forward to shaking your hand.
No i super. Dzięki temu właśnie odblokowaliśmy sobie nową kompletnie lokację, więc będziemy sobie zwiedzać zupełnie nowe poziomy. Tutaj pawilon medyczny został, myślę, że w całości splądrowany przez nas. Wydaje mi się, że wszystko zdobyłem, co było do zdobycia, jeśli chodzi o dzienniki. I możemy przejść do skarbu Neptuna. Tak jak mówię, będę się starał jak najwięcej zbierać tych dzienników. Być może mi się nawet uda zebrać wszystkie, kto wie. A jeśli nie wszystkie, to przynajmniej właśnie jak najwięcej. No a zobaczymy za chwilę, co tutaj nas jeszcze spotka w nowej lokacji, w skarbie Neptuna właśnie. Już się teraz nie mogę doczekać. Okej. Wow. No to mamy niezły widok na dobry początek, co? No ale cóż, znamy klimat tej gry doskonale.
Now you've had the pleasure of Andrew Ryan's company. He's the one who built this place, and he's the one who ran it into the ground. Nobody knows exactly what happened. Maybe he went mad. Maybe the power got to him. Maybe he just decided he didn't like people. Whichever way you slice it, good men died. Me family's in a submarine hidden in the foundation of Fontaine Fisheries. I'll meet you there.
No właśnie, ciągle przecież musimy się spotkać z Atlasem i pomóc mu w uratowaniu tej rodziny, bo właściwie nie mamy innego wyjścia. Jeśli chcemy się stąd wydostać, to najpierw musimy pomóc też Atlasowi. O proszę, mamy tutaj tatuśka, raczej jego zwłoki. Jest też bank genów. Tutaj z kolei możemy sobie wymieniać różne toniki i plazmidy, bo jak wiecie, na razie mamy jeszcze zablokowane sloty w każdym przypadku tutaj, więc niestety muszę tutaj sobie używać różnych, znaczy wymieniać te różne plazmidy i toniki. I teraz się zastanawiam, czy wolę telekinezę, czy spopielenie. Chyba jednak zostanę przy telekinezie. Mógłbym po prostu teraz wymienić sobie spopielenie na coś z tych dwóch, które mam teraz, ale zostanę przy tym, co mam aktualnie.
Aha, jeszcze chcę sprawdzić toniki, bo toniki też mogę oczywiście wymieniać. Tyle tylko, że z każdego rodzaju mam na razie maksimum, zdaje się, znaczy po dwa tylko. Tutaj mamy toniki bojowe, toniki inżynieryjne i toniki fizyczne. I każdy z tych toników zwiększa na przykład coś innego, na przykład tutaj siła i sprawność, tutaj poprawia interakcję z maszynami, a tutaj poprawia odporność i zwiększają obrażenia. Dobra, czyli to mnie nie interesuje w tej chwili. Włamiemy się jeszcze tutaj. Ok, wymieńmy sobie. Włamiemy się tutaj i zobaczymy, przejdziemy sobie za chwilę dalej, bo nie wiem, czy coś będę tutaj kupował w tej chwili. Raczej chyba jeszcze nie, tak mi się wydaje. Dobra, tutaj mnie interesuje taki zakręt i przyspiesz przepływ. Ale zajrzyjmy jeszcze szybko. No, na razie zostawimy, ale już zwróćcie uwagę, już mam ponad 300 dolarów, więc powoli trzeba będzie sobie kupować różne przedmioty, bo limitem jest 500 dolarów, więc jak osiągniemy limit 500 dolarów, to niestety nic więcej nie zdobędę pieniędzy. A tego byśmy nie chcieli. Lepiej właśnie kupować w miarę możliwości nowe rzeczy, żeby nie brakowało. Oho! Patrzcie na to, jest jakiś genofag.
What crawls in my garden?
No właśnie, nowy rodzaj genofaga, który się wspina po ścianach, czy też po suficie może chodzić. Jeszcze go poznacie, ten rodzaj, ale na razie jeszcze tutaj się rozejrzę, czy czegoś nie ominąłem, bo na przykład amunicję do pistoletu ominąłem. Każdy jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo. 91 dni, 4 wypadki w ostatnim roku, 2 wypadki w tym roku. Ciekawe. Dobra, ruszamy w takim razie dalej eksplorować tą nową lokację. Zerknijmy sobie na mapkę, jak to wygląda. Okej, coś takiego. Tutaj mamy nasz kolejny cel. Idź do przetwórni ryb Fontaina. Dobra, zabieramy karabin maszynowy, a raczej amunicję do niego. I przechodzimy dalej. Tutaj nic nie ominąłem chyba, co?
Days go by like wind.
No właśnie, znowu kurczę, słyszałem tego genofaga. Dobra, jest kolejna stacja lecznicza. Włamiemy się do niej szybko. O proszę, kurczę. Ustawmy to może w ten sposób. No, jeszcze jedno mnie interesuje. O właśnie. Teraz to. Tutaj i znowu jakieś poziome części. Jeszcze jedno. Ok. Przyspieszamy w takim razie. No i dobra, wchodzimy tutaj. Tu mamy taką większą lokację. Jest też tatusiek, ale oprócz tatuśka są też, kurczę, tutaj genofagi. Więc najpierw się zajmę nimi chyba, a dopiero na koniec zajmę się tatuśkiem. Tatusiek mnie nie atakuje, dopóki ja nie atakuję jego, więc nie musimy się martwić. On może nawet nam troszkę pomóc, może wyeliminować genofagów. Więc to jest też fajna sprawa. Chociaż powiem szczerze, że nie widzę tutaj genofagów.
Więc może jednak zaatakujemy tatuśka. Najpierw tutaj wezmę amunicję, chociaż kurczę, już mam maksa, nie mogę więcej nosić. A, no tak, tutaj przecież była wieżyczka. O tym zapomniałem. Dobra, przejmiemy ją za chwilkę. A, już jednak słyszałem, kurczę, genofaga. W takim razie jeszcze się z nimi spotkamy tutaj. Na razie włamiemy się do tej wieżyczki tutaj szybko. Ok, teraz to. Jeszcze jedno poziome. Znaczy pionowe i teraz poziome. Dobra, a więc wieżyczka nam pomoże w razie czego. Jeśli ktoś nas będzie atakować. Wow, już nam pomaga, czy co? O proszę, kurczę, atakuje, kurczę, Big Daddy'ego. Nie do końca chciałem, żeby już teraz atakowało. Ale dobra, mniejsza o to. Kurde, szkoda, że teraz atakuje, ale przynajmniej troszkę oberwie Big Daddy. Chociaż wiecie co? Ach, już teraz za późno. W takim razie trochę szkoda, że to użyłem teraz, bo mogłem wcześniej wykorzystać. A tam jest jeszcze wieżyczka. Mogłem później wykorzystać tą wieżyczkę do takich celów. Wow! Kurde, pomyliłem plazmidy. Bo zwróćcie uwagę, że ona by mogła mi pomóc i odwracałaby uwagę tatuśka. A teraz niestety wieżyczka zniszczona. Pozostała jeszcze ta, którą teraz hakuję, więc może się jeszcze przydać, ale ona jest w takim miejscu, że nie do końca może być przydatna. Zresztą jeszcze zobaczymy. Na razie ustawmy jeszcze te poszczególne elementy. No i ostatni. Przyspieszamy. Dobra. Co my tu mamy? Tutaj się warto rozejrzeć, bo jest, jak widzicie, tutaj sporo jeszcze rzeczy. Strzelba, konkretnie amunicja do strzelby. O, jest też dziennik. Klucze do batysfer. Ja sobie poeksploruję, a wy posłuchajcie.
We're putting all the bathyspheres in lockdown until further notice. Ryan had us install some kind of genetic device into the thing, so only Ryan and his inner circle will be able to use them without dispensation. <laughs> But the boys tell me the keys are pretty unreliable. Sisters, cousins, anybody in the ballpark genetically will be able to come and go as they see fit.
No proszę, mieliśmy trochę informacji na temat tych batysfer. A tutaj mamy medycznego eksperta, kolejny tonik fizyczny. Gdy masz medycznego eksperta, twoje apteczki będą wydajniejsze, usuwając rany i choroby w niespotykanym dotąd stopniu. Nawet nie myśl o korzystaniu z zestawu pierwszej pomocy bez swojego medycznego eksperta. No właśnie, a więc teraz apteczki będą odnawiać mi więcej zdrowia. Fajna sprawa. Chociaż na brak apteczek czy energii życiowej i tak nie mogę tutaj narzekać absolutnie. Przeszukajmy tę wieżyczkę, bo ona zostawia nam trochę amunicji do karabinu. Tyle tylko, że ja już mam maksa w karabinie, maksimum amunicji, więc nie mogę nic więcej zdobyć niestety.
Muszę teraz poużywać tego karabinu w takim razie na genofaga. Niekoniecznie na tatuśku, bo akurat na tatuśka wykorzystamy inne typy amunicji. Na przykład elektryczny śrut w przypadku strzelby. Oho, mamy tutaj, kurczę, kolejnego genofaga. Dobra, załatwmy go w takim razie, tylko gdzie on pobiegł? Jest. W sumie to warto też porazić ich prądem, tylko że niekoniecznie tego, a bardziej właśnie tego tutaj. Ogień. Dobra, udało się. A patrzcie, teraz atakuje tatuśka, kurczę, ta moja wieżyczka. To nie jest zła wiadomość w takim razie. On za bardzo nie jest teraz zorientowany, co się dzieje. Niestety nie za dużo mamy amunicji przeciwpancernej do pistoletu, szkoda. Przydałoby się najpierw załatwić tych genofagów. Chociaż oni też odwracają uwagę tatuśka, więc to też jest dobra sprawa. Dobra, użyjmy elektrycznego śruta. Wow, skubany. Dobra, raz jeszcze. W ogóle on też wypuszcza te ładunki wybuchowe. Warto by też to wykorzystywać i telekinezą to odrzucać. Ewentualnie niech tamci rzucają, kurczę, we mnie. Ajajaj, nie jest za dobrze teraz. Dobra, zmiana amunicji. Wow, i kurczę, zginąłem niestety. Nie pilnowałem tego, żeby wygenerować sobie, znaczy zregenerować sobie apteczkę i przez to zginąłem, teoretycznie. Oczywiście, bo tutaj mamy komorę witalną i się odrodziłem automatycznie. To wiecie co? Chyba sobie kupimy w takim razie elektryczny śrut. Może niech będzie. Chociaż sam nie wiem. Dobra, weźmy chociaż te 6 naboi. Przyda się, myślę. Przeciwnicy teraz troszkę mają zregenerowaną energię, ale też nie do końca, bo tylko trochę jej się odnowiło, więc nie jest najgorzej. Także widzicie, też trzeba uważać, bo trzeba też samemu pamiętać o tym, żeby regenerować swoje życie. Mimo to, że mamy apteczek kilka, to jeśli nam się zregeneruje, znaczy zejdzie nam życie do zera, to sobie po prostu zginiemy. Trzeba więc też uważać, żeby samemu pilnować, aby sobie regenerować to życie. A i tu jest jeszcze jeden, kurczę. Załatwmy tego gościa. Giń. Dobra. Jeszcze tu jest jakiś genofag. Tu jest skubaniec. W sumie to byśmy wykorzystali właśnie go. Weźmy sobie, kurczę, telekinezę. Niech on rzuca w moją stronę te ładunki wybuchowe. Ja będę je rzucał w stronę tatuśka, proszę. Fajna sprawa. Wow. Tatusiek też czymś rzuca. Czekajcie, tutaj mam to. Aj, już nie udało mi się złapać. Dobra, może teraz się uda. No, dawaj, rzucaj, rzucaj.
O właśnie. Tak więc jak widzicie, można troszkę tutaj taktycznie podejść do tych walk. Niekoniecznie pchać się od razu na tatuśka, tylko właśnie jakoś podejść go sposobem. Dobra, teraz elektryczny śrut by się przydał, tylko przeładujmy. Trzeba uważać na te miny, które wypuścił tutaj tatusiek. Ale teraz już go pokonamy szybko przy pomocy elektrycznego śrutu. No, jeszcze raz. Wow, jeszcze oberwałem? Serio? Kurczę, szkoda. Ale mniejsza o to. Tatusiek pokonany. Przeszukajmy go. 44 dolary, nie za dużo, szczerze mówiąc. Często mają więcej. No ale dobra, w takim razie uratujemy kolejną siostrzyczkę, trzecią już w sumie. Otrzymamy za to Adama i też dostaniemy teraz prezent chyba od Tenenbaum, z tego co pamiętam.
Thank you, mister.
You have shown kindness to my little ones, but are you really a friend to us?
Thank you.
Regardless, a little one brings you a gift to demonstrate our appreciation.
No właśnie. Tenenbaum pragnie ci wynagrodzić. Nagrodę znajdziesz wewnątrz pluszowego misia w ogrodzie obfitości. A więc najpierw muszę znaleźć ogród obfitości i tam <laughs> będzie właśnie taki pluszowy miś gdzieś leżał obok. I w środku znajdę nagrody, między innymi jeszcze więcej Adama i jakieś inne przedmioty z tego co pamiętam. Więc jeszcze zobaczymy z czasem. Na razie ja tu chcę jeszcze poeksplorować, zobaczyć co ominąłem. Bo coś mi się chyba jeszcze zdarzyło. Patrzcie, jest kolejny gość. Oni się ciągle odradzają, jak widzicie. I też to dobrze, czemu by nie. Dobra, pamiętam, że tutaj miałem trochę amunicji do karabinu maszynowego. O właśnie. I jeszcze gdzieś nawet było więcej. Tutaj na przykład. O, już mam maksimum. Nie musiałem długo czekać. No i dobra. To w takim razie myślę, że można wyjść. Tam jeszcze widzę, że mogę przeszukać coś. Czy to jest apteczka? A nie, to jest do karabinu znowu. To mnie nie interesuje. Tutaj też mnie nie interesuje. Tutaj z kolei leży amunicja do pistoletu. Jeden nabój tylko. Dobra, to wiecie co? W takim razie już przejdziemy sobie dalej. Tutaj mamy mapkę, mamy dwa wejścia w ogóle. Tutaj wcześniej było i tutaj obok. Ale i tak oba prowadzą do tego samego pomieszczenia. Więc jeszcze dokładnie sobie to sprawdzimy wszystko. Dobra. O, tu jest jeszcze jeden nabój, a raczej trzy, proszę bardzo. Trzy naboje. Okej, tu jest na razie zablokowane przejście. Później będziemy musieli to otworzyć. A na razie przejdźmy sobie tutaj. Zwróćcie uwagę. Jest kolejny genbank, czyli możemy znowu sobie zmieniać rozwinięcia. Okej, są też tam, kurczę, kolejne genofagi niestety. Wow! Ożeż, kurde. Czekajcie, użyjmy sobie telekinezy. Spróbujemy wyrzucić. A, bo to jest, kurczę... Dobra, wyrzućmy w takim razie. Wow! Kurde. Zaraz zginę, jak to dalej pójdzie.
Czekajcie, załatwię najpierw tych gości w takim razie. A dopiero później się zajmę tą wieżyczką. Jednak w sumie nie ma co jej niszczyć, tylko po prostu spróbuję ją przejąć. Za chwileczkę. Okej, poraziliśmy ją prądem. I teraz podejść tylko i włamać się. Zróbmy to więc jak najszybciej. No, poszukajmy jakiejś pionowej części może, co? O właśnie. Tutaj trzeba uważać, żeby kurczę nie wpaść na te elementy. Bo wtedy stracimy trochę energii i będziemy musieli zaczynać całą zabawę od nowa. A tego byśmy nie chcieli. Dobra, wszystko się tutaj układa już w jedną całość powoli. W prawo i poziome części. Przyspieszamy odpływ, czy tam przepływ. No i dobra, wieżyczka jest już po mojej stronie. No i myślę, że w takim razie w tym momencie sobie odcinek zakończymy, chociaż kurczę, słyszę jeszcze jednego genofaga. Tam jest na górze i to dwóch jest nawet. O, tu jest nawet kurczę upominek od siostrzyczki. Ajajaj, kurde, skubani. Dobra, gincie. Dobra. W takim razie wezmę jeszcze ten upominek, żeby wam pokazać. Patrzcie, 200 punktów Adama. Jest też tonik, zahipnotyzuj tatuśka i amunicja przeciwpancerna. No właśnie, nagroda. Jest też plazmid. A, to jest plazmid, okej, ale ja go nie chcę. Dzięki temu może mnie tatusiek przez chwilę ochraniać. Niech będzie do banku genów. No i dobra, to w takim razie sobie w tym momencie zakończymy odcinek. Będziemy dalej eksplorować tę lokację w kolejnym materiale. Jeśli ten Wam się podobał, to nie zapomnijcie go ocenić i zostawić jakiegoś komentarza. Do usłyszenia.